Cześć, witam Was. Zapraszam na kolejną ciekawą historię, chociaż jest bardzo mało wiadomości na jej temat. I chyba po raz kolejny ukłon w stronę zaginieni przed laty, bo to u nich znalazłam właśnie artykuł na temat Anety Barcz. Dziewczyna uczęszczała do drugiej klasy liceum zawodowego we Wrocławiu. Cały tydzień spędzała właśnie w tym mieście, mieszkając w internacie przy ulicy Kościuszki. Na weekendy nastolatka wracała do rodzinnego domu we wsi Kaszyce. siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, była to niedziela, Aneta musiała wrócić do Wrocławia. Zazwyczaj nastolatka jeździła autobusem, jednak w ten pamiętny dzień uparła się, by jechać pociągiem. Argumentowała to, iż zajmie jej to mniej czasu. Oszczędziła całą godzinę. Na dworzec Anetę odprowadził brat, dziewczyna wsiadła do pociągu. I był to ostatni raz, kiedy rodzina widziała Anetę. Z relacji bliskich wynika, iż o jej zaginięciu dowiedzieli się dwa dni później, we wtorek. Zadzwonił do nich chłopak Anety, w sensie do domu rodzinnego, z pytaniem, czy u niej jest wszystko w porządku i dlaczego nie ma jej w szkole. Rodzice byli mocno zdziwieni i niezwłocznie skontaktowali się z opiekunką Anety z internatu. Kobieta faktycznie miała do przekazania państwu Barczom dość niepokojące wieści. Aneta zjawiła się w poniedziałek rano w internacie. Zostawiła torbę z rzeczami osobistymi na portierni czy też w recepcji, twierdząc, że spieszy się na zajęcia z nauki jazdy. To był też ostatni raz, kiedy nastolatka była widziana w bursie. Nie zjawiła się, aby odebrać swoje rzeczy. Rodzina poinformowała policję, przystąpiono do przepytania koleżanek, kolegów Anety ze szkoły i internatu. Nikt nie miał żadnych informacji, żadnej wiedzy o zaginionej i o jej planach jakiejś ucieczki. Policji udało się ustalić, że nastolatka po opuszczeniu pociągu była widziana w towarzystwie sprzedawcy cytrusów z pobliskiego bazaru. Bez większych problemów udało się ustalić tożsamość mężczyzny. Był to trzydziestoletni Arkadiusz, ksywka Czarny. Mężczyzna złożył wyjaśnienia, z których wynikało, iż Anetę poznał w niedzielę siedemnastego lutego, czyli w dniu wyjazdu z domu.
właśnie na dworcu P K P. Zaproponował dziewczynie wspólny wypad do dyskoteki, ta jednak odmówiła, tłumacząc, że ma sporo nauki. Czarny wtedy miał zaproponować, że może jej pomóc w nauce, na co nastolatka przystała i udali się do mieszkania mężczyzny. Rano dziewczyna miała je opuścić. Wersja Czarnego oczywiście pokrywa się z relacją pani, która w poniedziałek rano przyjęła rzeczy Anety w portierni. Mama nastolatki uważa jednak, że jej córka nie poszłaby z nowo poznanym mężczyzną do jego domu, a innego zdania była koleżanka Anety. Uważała, iż nastolatka łatwo nawiązywała kontakty z obcymi, często wymieniała się z nowo poznanymi osobami adresem korespondencyjnym i pisała po prostu listy z tymi osobami. Kobieta była zdania, iż Aneta w tamtym okresie była osobą ufną, nawet za bardzo. Z informacji zamieszczonej na stronie Zaginieni przed laty możemy się dowiedzieć, iż Czarny krótko po przesłuchaniu przez policję opuścił Polskę i ślad po mężczyźnie zaginął. Wszystkie informacje, jakie mi się udało uzyskać, właśnie pochodzą z tej strony. Nie ma więcej artykułów na ten temat. Na próżno szukać czegokolwiek o Anecie w internecie. Nie dotarłam do żadnego artykułu, czy w lokalnych gazetach, czy też na innych stronach o danych osobach. Brak jest jakichkolwiek informacji, jest jeden artykuł na stronie Zaginieni przed laty, plus jego aktualizacja tak jakby. Nie mam wiedzy, czy Aneta pojawiła się na lekcji jazdy, o których wspominała w bursie. Rodzina rozwieszała plakaty, szukała na własną rękę, jednak do niczego nie udało się do-, dotrzeć. Jedyny ślad, o ile można tak to nazwać, pojawił się ze strony jasnowidza, który twierdził, że szesnastolatka żyje, przebywa pod Krakowem i jest związana z sektą. W chwili zaginięcia Aneta miała szesnaście lat, sto pięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, blond włosy, szare oczy, szczupłą budowę ciała i nie zabrała ze sobą żadnych dokumentów. Wszystko zostało w jej torbie. Co stało się z Anetą? Czy jest szansa, że żyje? Bardzo mało informacji, brak jakichkolwiek wskazówek. Czy wyjazd z Polski Czarnego ma jakiś związek z zaginięciem Anety? I jest to sprawa, o której, tak jak już kilkukrotnie powiedziałam, informacji jest bardzo mało. A szkoda, bo myślę, że można by było wyciągnąć z niej trochę więcej szczegółów. Na dzień dzisiejszy upłynęło już tak wiele lat, a śladów jakichkolwiek jest brak. Niestety to tyle, co mogę Wam powiedzieć o tej sprawie. Miło było mi spędzić dziś z Wami czas. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!